Witajcie, witajcie w kolejnym odcinku z serii The Forest. Dzisiaj mieliśmy iść na podbój czekana i do nurkowania. Ale przełożymy sobie to na live'a. Pomoże mi ktoś wtedy, bo sam tutaj chyba nie dam rady. W sumie mógłbym pójść sam, bo to nic trudnego w sumie, tylko nie wiem, jak dojść tam w sumie. Nic tam ciężkiego nie ma, żadnych kanibali takich ciężkich tam oczywiście nie ma, bo mutantów mogę sam pokonać, mutanty i w ogóle, ale tak, żeby coś z tym faktem zrobić, jak dojść tam, to średnio idzie. To wygląda tak, jak widzicie. Troszkę się tutaj pozmieniało. Zniszczyłem tutaj tamte suszarki, przeniosłem je tutaj. O, takie suszareczki. Mam trzy rybki w sumie. Mieliśmy mieć darmowe jedzonka, tak i tak z tego wielko nie korzystamy. Tak się rozbudowaliśmy, niech tutaj będziemy już do końca serii. No tam jest kanibali, ty. Cztery kanibale. Weźmiemy <coughs> sobie ten armor, który tutaj sobie wymyśliłem. Dobra. Mamy cały armor na sobie. Zrobiliśmy ciepły kombinezon. Zrobiłem, czy nie wiem, czy jest na filmie, czy nie, ale zajmiemy się dzisiaj tą strefą. Tak jest, tą strefą się dzisiaj zajmiemy. Będzie tak w sumie. Tutaj. Idziemy tu, wtedy. Idziemy za tym. Dalej. Za tym. Tu. No i teraz tu. No i elegancko, dobra. Mamy. Później. Nie tak, że będą tutaj schody. Będą tutaj schody. Do tego miejsca. O. Do tego miejsca, okej. Do tej wieży będzie już połączenie.
Tutaj zrobimy platformę. Nie tutaj, nie może być. Tutaj zrobimy platformę w tym miejscu. O, nie, o, w tym miejscu zrobimy platformę i w tą tutaj, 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 to jest mega duży kanibal. I tutaj na dole zrobimy Ona tu wlazła jakoś, nie wiem w sumie jak. No kurde. No chodź na dół. No jaka suczka. <laughs> Jak to kurwa wygląda? Ja pierdolę. Ja pierdolę. Dobra, zostawmy ją. Dokończmy tą naszą budowlę. Tu jest ta platforma. Jeżeli coś nie będzie, zrobimy schody. Znaczy, zrobimy tą platformę wokół schody zrobimy. I jeżeli będzie za nisko, zrobimy no, i zrobimy jeszcze bardziej do góry schodami. Zrobimy kolejną platformę i już będziemy na pewno wszystko gra. Wszystko będzie grało ślicznie. Dobra. Pójdźmy tutaj. Tu jest, tutaj już mamy schemat taki, ok. Zbierajmy kamyczki, bo są potrzebne. Kamyczki, dobra. Niestandardowa podłoga.
Gdzie to jest? Lepiej zrobić coś innego w sumie niż to. Zróbmy sobie tutaj. Czekajcie, bo tutaj miałem te pułapki właśnie. Czy on się tutaj... Tylko to zniszczyli. No, super, kurwa. Nikt się kurwa nie złapał, a... Dobra. O nie, jednak tak nie będzie. Tak nie może być w sumie. To stop. Co tu? Tu. Tu. I tu. Okej, myk. No nie, jednak nie. Dobra. Musimy poznaleźć sobie jakieś wykorzystanie na tą strefę. Tutaj na tą strefę, tutaj na tą strefę. Połączenie tej tyrolki. Coś w tym stylu w sumie. To chyba nie będzie działać, to będziemy działać w tamtą stronę. To powinno być większe. Ta tyrolka już działa. Można spróbować przejechać się. Brawo. Pięknie. Tak jest.
No to co? Jakoś się pomalutku rozwijamy. Daliśmy sobie plan wszystkich tutaj naszych budowli. Zapytacie, skąd biorę drewno, jak tutaj nic nie jest po ten. Jest tutaj coś tak zarąbione, że ja tutaj po prostu owczyłem. Znaczy, nawczyłem, nie będę was kłamał, po prostu nawet sam w sumie nie wiem, dlaczego to tak szybko odrosło, kurde. Nie wiem, kompletnie. Ale tu niektóre drzewa już podrastały, to więc tutaj też mogło podrastać, ale najwięcej brałem właśnie tutaj stąd drzew i od razu brałem pniaki, rozwalałem, to było kilkanaście drzew tutaj było. I właśnie stąd, stamtąd też brałem i to wszystko jest tutaj w naszych domkach. O, to ładnie wygląda pod noc. Pięknie. No, no. W komentarzu powiedzcie, czy chcecie serię z Deep Simulator, czyli Symulator Ukraińca. <laughs> No co, Symulator Złodzieja, Deep Simulator. Czy chcecie odcinki z tego? O, ktoś tu biegnie, ktoś tu jest groźny. O, mamy tutaj pana. Dobra, więc to chyba będzie dzisiaj na tyle na odcinku. Wiem, że nic nie zrobiliśmy konkretnego. Nudny odcinek, ale sporo czasu też nie mam. Zrobiliśmy tutaj sobie właśnie tak jak wcześniej mówiłem, nie będę się znowu powtarzał. Plany. Chcę mieć jakieś tutaj to jeziorko będzie jakoś zagospodarowane. Całe to będzie wszystko zagospodarowane. To będą wszystkie budowle. Będą jakieś salony, kuchnie i w ogóle. To jeszcze będzie w budowie. I to będzie około 50 odcinków. Też odcinek osobny, jak się po prostu tylko z kanibalami będziemy bić. To będzie osobny odcinek, więc to pójdźmy do domku i to będzie już koniec tego odcinka. Zjeść. No tu mamy przecież te. Dobra. Mamy zapis.
Okej. Więc to będzie na tyle dzisiaj na tym odcinku. Przepraszam, że taki szybki i nic tutaj nie zrobiliśmy fajnego. Ale to tak. Tamte kanibale, tam będą pułapki, tu będzie zagospodarowane. To są plany, tylko muszę mieć chęci i zapał do tej gry, bo już zaczyna mi się tutaj już odwidzieć troszkę i brakuje mi chęci, więc jeżeli chcecie dalsze odcinki z The Forest, dajcie łapkę w górę i napiszcie w komentarzu, chcę dalej tą serię, a na pewno da mi to jakąś podbudowę i będę na pewno to jakoś nagrywał. I na pewno to nagrywam na 100%, jeżeli będzie 10 łapek w górę, będę wiedział, że jesteście ze mną i będziecie chcieli tą serię The Forest. Więc zostawcie łapkę w górę i komentarz. Ja się z wami żegnam. Na razie i cześć.